Najmilsi w Chrystusie, bracia i siostry, jeżeli uważnie słuchaliśmy słów Ewangelii, to chyba mieliśmy trochę kłopotu, bo Pan Jezus mówi o rozłamie, zwłaszcza dotykającym także tych najbliższych więzi rodzinnych, więzi powinowactwa. To jak to zrozumieć w kontekście tego, co Jezus powiedział? Pokój wam, pokój mój daję wam, nie jak świat, ja wam daję. O co to chodzi? Otóż chodzi o to, żeby być jednoznacznym człowiekiem, żeby mądrze wybierać, żeby w tych wyborach naszych ważniejszy był Chrystus, wierność Ewangelii, wierność człowiekowi, aniżeli pewne układy, czy nawet więzi. Bo czasem więzi osób bliskich też mogą być patologiczne. Nie wszystkie są takie, jak to się mówi, z książki. Chodzi o to, że Jezus chce pokoju, tylko pokoju zbudowanego na prawdzie. A jeżeli jest rozłam, to dlatego, że to jest konsekwencja. Jeżeli ktoś wybiera wierność swemu sumieniu, prawdzie, miłości, to z tego powodu może być przez niektórych odrzuconych. Zresztą popatrzmy, Jezus nie szukał fałszywego pokoju. Nie wchodzi w układy z Sanhedrynem, nie negocjował z Piłatem czy Herodem. Był jednoznaczny, przejrzysty, transparentny, jakbyśmy powiedzieli dzisiejszym językiem. Apostoł, patrząc na Jezusa, do nas mówi, byśmy my to samo czynili, patrzmy na Jezusa, który nam przewodzi w wierze i ją wydoskonala. On zamiast radości, którą mu obiecano, przecierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, dlatego zasiadł po prawicy na tronie Boga. Jezus jest jednoznaczny.
Są takie sytuacje w życiu człowieka, gdzie nie ma trzeciego wyjścia tak zwanego. Albo się będzie bohaterem, albo zdrajcą, a może nawet i zbrodniarzem. Otto Schimek, którego ciało leży niedaleko Tarnowa, w Machowej, żołnierz austriacki. W czasie wojny dostał polecenie, żeby rozstrzelać niewinnych Polaków, zakładników. Nie zrobił tego. To jego rozstrzelano. Oprawcy hitlerowscy niemieccy. Dzisiaj jest bohaterem. Inaczej byłby zbrodniarzem. Ale po co tak daleko szukać? Nieraz są takie relacje te zwyczajne, ludzkie, kiedy trzeba wybrać i inne rzeczy porzucić. Znam młodego chłopaka, dzisiaj już żonatego, który mi kiedyś opowiadał, na studiach miał kumpli, trzymali się, ale on był taki trochę, że nie robił tego, co wszyscy. Nie sypiał żadną dziewczyną i to mieli mu za złe. Nawet mu spreparowali sytuację, żeby tego dokonał. On wtedy się zbulwersował. Jesteście prymitywni, wulgarni, wredni. Nie chcę was znać. I skończył kumplostwo. To jest właśnie ta wierność i ten wybór, rezygnując z tych, którzy mienili się, że są jego przyjaciółmi. Patrzmy na dzisiejszego bohatera, Jeremiasza, proroka, który także chciał wpływać, znając Boży pomysł na rozwiązanie różnych spraw, także na sprawy polityczne. Jego słowa były odrzucane. Król się sprzeciwiał. Inni, jak słyszeliśmy, wrzucili go do takiego dołu, do cysterny na wodę. I on wolał tam w tym błocie być, aniżeli być w błocie moralnym, zdradzając swoją misję, ustępując. I takich sytuacji są tysiące, można by je przytaczać. Chociażby popatrzmy, oglądacie tę Zniewoloną, prawda, ten serial. Jest tam taka scena, kiedy ta kobieta wzięta do domu publicznego nie chce pójść w układy. I ta szefowa tego domu mówi, co to, żaden problem, 5 minut, jesteś wolna, masz pieniądze, w ogóle inaczej. Nie.
Nie. To jest wielkość. Bo jak ktoś powiedział, z prądem wody rzeki popłynie i zdechła ryba. Ale pod prąd, w stronę źródła, tylko ta, która jest żywa. Apostoł nam dzisiaj mówi o tym, żeby się opierać grzechowi, nawet do krwi, nie tylko własnemu, także grzechowi innych ludzi, by tego grzechu nie akceptować, żeby przeciwstawić się strukturom zła, propagandzie zła. W Ewangelii nie ma wezwania do tak zwanego świętego spokoju. A co mnie to obchodzi? Nie moja sprawa. Moja sprawa. Kościół jest miłosierny, idąc za Chrystusa, ale przecież nigdy nie wyraża zgody na zło. Może litować się, szukać ratowania, przebaczać, ale nigdy kosztem prawdy. Jeżeli by to robił, zaparłby się Chrystusa. Paweł Apostoł tak kiedyś mówił, gdybym się chciał tylko ludziom podobać, nie podobałbym się mojemu Panu. Czyli by zdradził Chrystusa. Nie wiem, czyście zauważyli, w Ewangelii nie ma pewnych słów, które są dzisiaj bardzo modne. Jest takie słowo, które nazywa się tolerancja. I o ile dawniej w słownikach to można wyczytać starych, tolerancja to było znoszenie z przykrością cudzej odmienności, o tyle dzisiaj tę tolerancję chce się rozumieć jako zgodę na wszystko, brak reakcji, obojętność. Ale to nie jest to. Tego Ewangelii nie ma. Konformizm, jakieś dostosowanie się do pewnych rzeczy dla świętego spokoju, wygody, to nie jest ewangeliczne. Kompromis, czyli rezygnacja z prawdy. Nie ma takich słów Ewangelii. Popatrzmy, Jezus mówi wprost w jednym z miejsc, kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie gromadzi ze mną, rozprasza. Nawet w układach politycznych, społecznych jest taka ważna rzecz, żeby opierać na prawdzie. Jeżeli jest oparte coś na takim zgniłym kompromisie, to potem się to wszystko wlecze i mamy to dowód w naszej ojczyźnie. Nie ma kompromisu ze złem, nie można Ewangelii zniekształcać, upraszczać. Jak powiedział święty, przepraszam, może będzie świętym, papież Franciszek, Ewangelię się bierze gołymi rękami. Czasem może to nas parzyć, nigdy przez rękawice.
Mój kolega, który w Niemczech federalnych był na zastępstwie, słyszy, jak proboszcz mówi mu w niedzielę, to tego tekstu nie czytaj, bo to jest zbyt radykalne, to drastyczne. Tego też, bo to zrazisz ludzi. Czyli zdrada Ewangelii, żeby nie zrazić sobie człowieka. Chrystus był znakiem sprzeciwu i tak jest i w Kościele. Kościół musi być czytelny, jednoznaczny. Wtedy będzie atrakcyjny, wtedy będzie kimś. I każdy chrześcijanin musi być też czytelny, jednoznaczny, z jednej bryły, niepopękany, nie taki nie do końca określony. Są chrześcijanie co dzień idą do kościoła i nie wiedzą, czy wrócą. Żegnają się ze swoimi bliskimi w krajach, gdzie są prześladowani, w Azji, w Afryce, a jednak trwają przy Chrystusie. Znamy i Azję Bibi, i znamy innych ludzi, którzy stoją przy Chrystusie, chociaż idą za to do więzienia w obronie wiary. Jak sobie z tym wszystkim dać radę? Czy to jest wykonalne? O własnych siłach nie. Dlatego Jezus nam dzisiaj mówi, przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże pragnę, by on już zapłonął. Co to za ogień? Ten ogień to jest Jego zanurzenie w mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Ale ten ogień to także Duch Święty, który został nam dany, by nas formował, kształtował na podobieństwo Syna Bożego. Dzisiaj w czasie chrztu tych naszych milusińskich, którzy nam tak pomagają uczestniczyć we mszy świętej, uważnie słuchają słowa, nie przeszkadzając. Na nich także stąpi dzisiaj Duch Święty i Jego mocą Chrystus uczyni ich dziećmi Boga. Tak było i w naszym życiu. To do czegoś zobowiązuje, jak mówi to francuskie powiedzenie, noblesse oblige, szlachectwo zobowiązuje. Przyjmijmy ten ogień Ducha Świętego w czasie tej Eucharystii. Stąd idzie ogień, który wypala w nas to, co jest złe, grzeszne, prymitywnie niedojrzałe, a zapala w nas to, co dobre, oświeca, ogrzewa i daje nam życie, daje nam miłość, bo Duch Święty jest osobową miłością. I wtedy będziemy umieli opowiedzieć jednoznacznie, ale także bronić tych, których krzywdzą, poniżają, którymi gardzą, których odrzucają.
To będzie także i nasza sprawa, bo tak czynił Jezus i tak Jezus chce, byśmy my czynili. Amen.